Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z book haulem, czyli książki, które jakoś tak przy okazji udało mi się zdobyć, które niedawno do mnie przyszły i ich na kanale Wam nie pokazywałam. Owszem, one mogły się tam przeplatać we vlogach, natomiast nie każdy vlogi ogląda, a book haule myślę, że większość z Was lubi. Ja też lubię oglądać u innych zakupy książkowe, bo naprawdę można wtedy wyłapać ciekawe tytuły, ciekawe pozycje, które później <laughs> goszczą na moich półkach. Tych książek jest ponad 10, byłoby zdecydowanie więcej, ale jak kupowałam te książki, to nagrywałam również vlogi z tymi książkami, albo na przykład znajdowały się one w podsumowaniach miesiąca, więc nie było to sensu, żebym te książki też w tym book haulu pokazywała, więc wybrałam te, o których jeszcze po prostu tutaj nie mówiłam. Na początek dwa tytuły, które do mnie idą. Pierwsza z nich to Uprowadzona Lucy Christopher. Jest to w ogóle literatura młodzieżowa, jakiś taki młodzieńczy romans. Ta historia mogła przydarzyć się każdej dziewczynie. Mamy lotnisko, oczekiwanie na przygodę, przystojniaka, który proponuje kawę, a po chwili jesteś na końcu świata, zdana na łaskę i niełaskę porywacza. Tą książkę poleciła mi moja kochana Toga na szpilkach. Kiedy dostałam informację, że taka książka w ogóle istnieje, to kupiłam ją na Vinted i na nią teraz czekam, a później będę nagrywała vloga z serii Romantyczne Czytanie, już drugi odcinek. Kolejna książka, która jest w drodze do mnie, albo jeszcze nie, ale ma na pewno do mnie przyjść, to Pasztety do boju. Tą książkę kupiła mi Kinga Magic More na WTK. Nie byłam na warszawskich targach książki, bardzo z tego powodu ubolewam, no ale takich przyczyn prywatnych być tam nie mogłam. Ale tą książkę Kinga mi zdobyła w wydawnictwie Dwie Siostry. Cieszę się niesamowicie, że tę książkę będę miała u siebie. Nigdy jakby nie widziałam, jak wygląda środek tej książki, ale myślę, że jest to dobra pozycja dla takich dziewczynek, dla młodych dziewczyn, które szukają siebie, które chcą kiedyś zawojować światem. I ja aktualnie opiekuję się dwiema dziewczynkami i chciałabym w ogóle tą książkę im pokazać. Opiekuję się siedmiolatką i dziewięciolatką i jak ta książka do mnie przyjdzie i jeśli uznam, że ona jest dobra dla właśnie takich czytelniczek, to na pewno tą książkę do tej pracy mojej zabiorę i będę tą książkę dziewczynkom czytać. Dobra, teraz przechodzę do książek, które fizycznie już u siebie mam. Jest to thriller, Ty będziesz następna. Bardzo dużo osób tą książkę polecało na Instagramie. Z tego co pamiętam, to na pewno była to zaczytana Kerida.
Co tam jeszcze, kto tam polecał tą książkę? Paula Ruda recenzuje. Tutaj w ogóle mamy 16-letnią Angelę, która jest najpopularniejszą dziewczyną w szkole. Zniknęła ona bez śladu, nikt nie wiedział, co mogło się jej przydarzyć. 14 lat później szczątki tej dziewczyny zostały znalezione w lesie za domem, w którym wychowywała się Geo. Kaiser, teraz detektyw policji w Seattle, wreszcie poznał prawdę. Angela była ofiarą Kelvina Jamesa, nazywanego przez policję dusicielem ze Sweet Bay. Człowieka, który zamordował również 3 inne kobiety. Jestem jej naprawdę bardzo ciekawa. Kolejna książka to kryminał, thriller. Wiem, że polecała ją bardzo Klaudia Szumiałbuki, również na Instagramie. To jest seria, z tego co mi się wydaje. Mamy chyba tam 3 tomy. Mamy tutaj seryjnego mordercę, planującego każdy szczegół swoich zbrodni oraz profilera, znającego najmroczniejsze zakamarki ludzkiego umysłu. Który z nich wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko. I tak tutaj są kolejne tomy, czyli Rytuały wody oraz Władczy Casu. Casu na pewno, czasu. Tak prezentuje się okładka. Jest bardzo intrygująca i oby środek również taki był. Ja bardzo lubię chodzić do rzeszowskiego antykwariatu, który nazywa się Centrum Taniej Książki. Naprawdę tam można znaleźć tanie pozycje. I przy ostatniej mojej wycieczce tam wybrałam sobie te 3 tytuły, żeby zagościły one na mojej biblioteczce. Zapach mężczyzny jest to kolejna książka szwedzkiej autorki, której czytałam już Wróżbę. Jest to taka literatura nieoczywista, to była jakby autobiografia autorki. Mieliśmy takie naprawdę ciężkie tematy tam poruszane, jak depresja, jak takie młodzieńcze w ogóle rozterki. Takie tematy, gdzie większość z nas gdzieś tam się z nimi styka. Więc czytałam Wróżbę. Na początku nie mogłam się kompletnie w tą książkę wgryźć, ale przeczytałam. Byłam w ogóle zauroczona piórem autorki i jak byłam w antykwariacie, to kupiłam sobie kolejną jej książkę, czyli Zapach mężczyzny. Pod obwolutą mamy tutaj taką złotą okładkę. Ona tutaj właśnie rekonstruuje te młodzieńcze lata, opowiada o miłości, tej zmysłowej i tej do literatury, o odkrywaniu świata i siebie, o kreowaniu własnego życia i o pisaniu. Zobaczymy, mam nadzieję, że również spodoba mi się tak samo jak Wróżba, chociaż nie uważam, że Wróżba jest naprawdę książką genialną, ale naprawdę chłonęłam tą książkę, o tak, więc cieszę się, że Zapach mężczyzny u mnie jest. Kolejna książka z antykwariatu to Kwiat, który nie rozkwitnie. Pierwsze, na co zwróciłam uwagę przy tej książce, przy tym tytule, to jest okładka. Jest naprawdę bardzo urocza, bardzo klimatyczna. Tutaj mamy w ogóle historię autorki, która jest gorzką lekcją życia, ale także opowieścią o wytrwałości i wierze w lepsze jutro. Znalezienie miłości, narodziny córki i kariera pisarska to dowód na to, że zawsze warto mieć nadzieję.
Jest to pełna wzlotów i upadków samotna podróż w poszukiwaniu własnego miejsca na ziemi. Myślę, że większość z nas takiego miejsca własnego na ziemi poszukuje. Ja również. Aktualnie zmagam się z takimi myślami, jak dalej potoczy się moje życie. Mam 24 lata, skończyłam jedne studia, zaczęłam drugie, ale nie wiem, czy to jest droga, na którą chcę po prostu iść, więc ciekawa jestem tego tytułu. Kolejna książka też z antykwariatu to Mała matura polskiego autora Janusza Majewskiego. Słyszałam, że jest to książka naprawdę dobra. Widzę, że tutaj chyba są jakieś ilustracje. O, tak, w sensie to jest chyba obrazek, który znajduje się na okładce. Mamy pełną humoru i ciepłą, barwną opowieść o dorastaniu w beztroskim europejskim Lwowie. Jest ona preludium do tragicznych wydarzeń wojennych. Mamy dwóch okupantów, Sowietów i Niemców, którzy okradają kilkuletniego Ludwika z dzieciństwa, a jego rodzinę z dobytku bliskich zmuszają do ucieczki, tułaczki, której kres stanowi Kraków końca wojny. Zobaczymy, jest to książka, która myślę, że wpasowuje się w ogóle w takie moje klimaty. Ja lubię czytać o latach wojennych, lubię czytać książki, które nie są jakby romantyzowaniem tamtych czasów, takich rzeczy bardzo nie lubię. Natomiast takie książki naprawdę mnie kręcą, jakkolwiek to brzmi, więc mam nadzieję, że za małą maturę niedługo uda mi się zabrać. Mam tutaj również... <laughs> Czego mi to tak leci? <laughs> Mam tutaj ze sobą również serię Darii Brzezińskiej o rudowłosej profilerce Adzie Czarneckiej. W listopadzie wychodzi tom czwarty. Wydawnictwo wysłało mi te trzy tomy, żebym mogła zapoznać się w ogóle z tą serią. Mam nadzieję, że uda mi się do listopada te wszystkie trzy książki przeczytać. Taką mam nadzieję. W ogóle pierwszy tom, Będziesz moja, będę czytała aktualnie w moim maratonie czytelniczym Wchodzę w jesień. Więc wyczekujcie vloga, mam nadzieję, że uda mi się tę książkę przeczytać i ta książka mi się spodoba na tyle, że będę chciała tak sama z siebie sięgnąć po tom drugi i trzeci. Mam tutaj ze sobą również Felix Ever After. Jest to patronat między innymi Alex and the Books. Mamy tutaj Felixa, który nigdy nie był zakochany, a ironią losu jest nazwisko, które nosi. Desperacko chce się dowiedzieć, jak to jest kochać i nie rozumie, dlaczego innym przychodzi to tak łatwo, a jemu nie. I mimo, że jest pewien swojej tożsamości, wewnętrznie obawia się, że bycie czarnoskórym, queerowym, transpłciowym chłopakiem będzie przeszkodą do odnalezienia szczęśliwego zakończenia. Jestem bardzo ciekawa tej książki, mam nadzieję, że przypadnie ona mi do gustu, że będę mogła Wam ją z całego serca polecić. Ona już dość długo na mojej biblioteczce się znajduje, ale jeszcze nie było okazji, żeby za Feliksa się zabrać. Mam również Dziewczyny znikąd, którą kupiłam na Vinted.
Mamy trzy nastoletnie alternatywki z Prescott, Grace, Rosinę i Erin, które postanawiają pomścić zbiorowy gwałt na koleżance, o którym milczy lokalna społeczność. Bardzo tą książkę polecała Marika na Instagramie. Jak pokazałam tą książkę na story, że ją kupiłam, to właśnie do mnie napisała, że ta książka jest świetna. Dużo takich wiadomości dostałam, więc mam nadzieję, że rzeczywiście ta książka taka jest, że wpasuje się w ogóle w moje gusta. Mam taką wielką nadzieję. Bardzo podoba mi się okładka, która ma coś w sobie, rzeczywiście coś w sobie ma. I to jest takie girl power, mam nadzieję. Przedostatnią książką jest Poczwarka Doroty Tarakowskiej. Wydaje mi się, że mamy tutaj w tej historii dziecko z zespołem Downa, osobę z zespołem Downa. Nie wiem, ale podobno jest to książka naprawdę dobra, wzruszająca, poruszająca serce. Zobaczymy. Mam nadzieję, że niedługo, w najbliższej, w niedalekiej przyszłości uda mi się za nią zabrać. I ostatnią książką jest kryminał od wydawnictwa Lira, czyli Czynności wyjaśniające, jak uwierzyć innej osobie, gdy oszukujemy samych siebie. A tutaj mamy czteroosobową rodzinę, która ginie w wypadku samochodowym, a sprawca zdarzenia ucieka. Trudne śledztwo, policjant na życiowym zakręcie i kobieta, która chce mu pomóc. Czy mężczyzna uwierzy w jej bezinteresowność w momencie, gdy przestał już ufać samemu sobie? Prawda kryje się we mgle. Zobaczymy. Opis naprawdę brzmi ciekawie. Ja lubię kryminały, lubię thrillery, lubię sobie przeplatać te książki z innymi gatunkami, więc mam nadzieję, że kiedyś uda mi się za nią zabrać i że o tej książce usłyszycie na moim kanale. I to tyle, jeśli chodzi o ten book haul. Dajcie mi znać, czy jakąś książką Was zainteresowałam, a może wśród tych tytułów jest książka, którą już czytaliście. Dajcie mi właśnie o tym znać, czy czytać, czy nie czytać, czy Wam się podobała, czy nie. W komentarzu możecie mi również napisać tytuł książki, która ostatnio zagościła na Waszej biblioteczce. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!